Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii... Nie, dzisiaj nie będzie o serii. Dziś pokażę Wam, jak ja nagrywam filmy, te o książkach kostiumologicznych, żebyście mi później nie mówili, że wy nie możecie, bo nie macie oświetlenia, bo nie macie stojaczka, bo nie macie dobrej komórki. No cóż, przejdźmy do mojego stojaczka. Mój stojaczek. To są te puzderka. I ja wkładam telefon tu, a potem sobie idę po włączeniu i siadam. Żeby nie było, mój stojaczek stoi na moim łóżku. Tak wygląda moje oświetlenie. Czyli jest to najzwyklejszy w świecie żyrandol, w którym w dodatku padła jedna żarówka. A z mojego siedzenia mam widok na półkę z segregatorami. Macie drugi stołeczek Toneta tam. Proszę bardzo. To jest miejsce i mój stojaczek na telefon. Wybaczcie, że nie pokazuję Wam boków, ale jestem w trakcie przeprowadzki i to jest naprawdę masakra, co tam się dzieje. Chcę Wam jeszcze pokazać. Tak, mam dokładnie po środku pokoju łóżko. Tu jest kawałek przejścia, tam jest kawałek przejścia. Czyli jak widać, chcieć to móc. Więc proszę mi nie opowiadać żadnych bajek na temat tego, że się nie da małym kosztem. A potem pokażę Wam jeszcze zdjęcie tej komórki, z której nagrywam. I zobaczycie, da się.